Szanowni Państwo, jak już pan redaktor Hart zapowiedział, tym razem witam Państwa równocześnie na dziesiątej jubileuszowej konferencji naukowo-technicznej Inżynieryjne problemy odnowy staromiejskich zespołów zabytkowych. Obecna dziesiąta jubileuszowa konferencja, nazwana Rew-Inż dwa tysiące piętnaście, jest kolejną z cyklu odbywających się w Krakowie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku konferencji dotyczących problemów inżynierskich przy odnowie staromiejskich zespołów zabytkowych. Poprzednie miały miejsce kolejno w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, osiemdziesiąt sześć, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, dwa tysiące, dwa tysiące cztery, dwa tysiące sześć, dwa tysiące osiem i dwa tysiące jedenaście. Jak Państwo widzą, można by powiedzieć, że jest to taki nieregularnik, czyli raz dwa lata, raz sześć, w zależności od sytuacji. I, i, i gdybyśmy te daty nałożyli, to można powiedzieć, że tu się odbijają również pewne zawirowania w, w naszej ojczyźnie, jak, jak się różne rzeczy układają. Wybór Krakowa na miejsce tych konferencji oczywiście nie był przypadkowy. Nasze miasto ze swoimi licznymi, unikalnymi zabytkami i późnośredniowiecznym układem urbanistycznym Śródmieścia wpisanym na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego UNESCO jest przedmiotem szczególnej troski w dziedzinie ochrony i konserwacji obiektów zabytkowych. Mówił o tym zresztą wczoraj pan redaktor Hart na wstępie te, tego kongresu. Posiadając pokaźne zasoby budownictwa historycznego, dysponuje Kraków bogatym zapleczem naukowym i technicznym, doświadczonym w realizacji odnowy zespołów zabytkowych. To tu przez lata działa Społeczny Komitet Odnowy Zabytków Krakowa, a Politechnika Krakowska aktywnie uczestniczy w rozwiązywaniu problemów inżynierskich z tą odnową związanych. Konferencje Rew-Inż są forum wymiany poglądów, a zarazem integracji środowisk inżynierskich, architektonicznych, konserwatorskich, historyków sztuki, służb archeologicznych, jak i przedstawicieli administracji państwowej i samorządowej, z, z, które się zajmują tą tematyką. Zadaniem konferencji jest przedstawienie współczesnych rozwiązań materiałowych oraz konserwatorskich i konstrukcyjnych dostosowanych do różnych konstrukcji obiektów zabytkowych. Organizatorzy mają nadzieję, że konferencja spełni również rolę opiniotwórczą dla społeczeństwa zainteresowanego wartościami polskiej tradycji w zakresie budownictwa zabytkowego, które należy chronić przed zniszczeniem, by przekazać je następnym pokoleniom. Jubileuszowa dziesiąta konferencja Rew-Inż dwa tysiące piętnaście obraduje jako wyodrębniona merytorycznie część w ramach czternastego Europejskiego Kongresu Informacji Renowacji informacji renowacyjnych. Stworzona więc została wyjątkowa okazja do tego, aby przedstawione referaty i dyskusja odbywały się w poszerzonym gronie obejmującym nie tylko specjalistów z zakresu konstrukcji inżynierskich i architektury, ale także licznych przedstawicieli środowiska konserwatorów zabytków. Życzę uczestnikom owocnych obrad. Dziękuję Państwu. I jeśli Państwo pozwolą, to teraz niewielki komunikat organizacyjny. W programie naszego, naszej konferencji mają Państwo wpisane, że pierwszą sesję będzie prowadził pan profesor Tatara, drugą ja, a trzecią profesor Kawecki. Sytuacja tak się ułożyła, że profesor Kawecki może poprowadzić pierwszą sesję, a pan dziekan Tatara dopiero może prowadzić ostatnią, czyli zamieniamy miejscami dwóch znakomitych profesorów, reszta pozostaje bez zmian. Zapraszam pana profesora Kaweckiego do stołu prezydialnego. Dziękuję bardzo.